Witam Was. W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić krok do przodu. Czyli tak, potrzebne nam będzie nasze ciało. Robimy tak. No przynajmniej no, nogi będziemy potrzebować. Robimy krok w przód, stawiamy stopę i to jest właśnie inaczej krok do przodu, tak to się nazywa. Czyli robimy tak, jeszcze raz, krok do przodu. Pokażę teraz na drugiej nodze. Pochylamy się w przód, o, i zrobiliśmy krok. Jeszcze raz, możemy zrobić jeszcze takim trikiem, że przekręcamy stopę na bok i krok do przodu stawiamy. Przekręcamy, stawiamy, przekręcamy, stawiamy. Raz i dwa. I widzicie, tak to wygląda. I w poprzednim, następnym poradniku, <laughs> poprzednim, następnym, <laughs> no, następnym poradniku będzie, jak zrobić krok w tył. Dziękuję za uwagę. Pa.